Wspomniałeś tutaj Edycie Górniak, wy mieliście chyba się okazję poznać w The Voice Kids, prawda? Y, Jak wspominasz?
E, bardzo, bardzo miło ten czas wspominam, bo no byłem dzieckiem wtedy jeszcze, mogę tak szczerze powiedzieć, miałem lat piętnaście i poznanie takich ikon jak pani Edyta, Dawid Kwiatkowski, Tomson i Baron i w ogóle cała produkcja programu, to było dla mnie spełnienie marzeń. E, no i po prostu ten czas też był na pewno niesamowity. E, uważam, że pani Edyta ma najlepszy głos w Polsce, więc bardzo się cieszę, że, że mogę ją po prostu, e, mo- miałem okazję ją poznać jako osobę.
Ale też chyba mieliście się okazję niejednokrotnie spotkać na scenie, prawda?
Tak.
I jak?
E, to prawda, gdzieś tam na backstage'u, między koncertami e, i zawsze gdzieś tam miło sobie porozmawialiśmy, więc e, mam bardzo miłe wspomnienia.
Czyli y, jak to media czasem kreują, że Edyta Górniak jako diva ym, ma na przykład różne humory, to obalasz ten mit.
Ja tego nie wiem, e, natomiast wydaje mi się, że każdy z nas ma różne humory, ponieważ każdy z nas jest człowiekiem i czasem te e, nagłówki albo też te sytuacje, które opisują media, są wyolbrzymiane, e, ponieważ no, można powiedzieć, że właśnie o tych artystach i celebrytach pisze się najwięcej. E, I nie mamy z tyłu głowy, że oni też są ludźmi, to znaczy, że my jesteśmy też ludźmi i też mamy prawo do różnych emocji, tak jak każdy normalny człowiek, a to, że jest to gdzieś opisane, to ludzie myślą, o, ale ta osoba jest kapryśna. Wcale tak nie jest. Każdy może być kapryśny w dowolnym momencie.
A chciałbyś nagrać duet z panią Edytą Górniak?
Bardzo, to jest moje ogromne marzenie.